Bałam się powiedzieć, że nie daję rady, że codziennie udaję.
Nie chciałam nikogo udawać.
Wiedziałam, że coś jest nie tak, ale jak to powiedzieć na głos?
Bałem się, że jeśli to powiem, stracę wszystko, co zbudowałem.
Czułam, że gdyby ktoś zobaczył, jak naprawdę się czuję, nie zrozumiałby mnie.
Bałam się, że jak wyjawię prawdę, moje dzieci będą się o mnie martwić.
Przez całe życie udawałam, że mam wszystko pod kontrolą, ale teraz czuję się zupełnie sama.
Nie chciałam, żeby ktoś widział, jak bardzo się boję.
Bałem się, że jeśli powiem prawdę, ludzie zaczną mnie unikać.
Nauczyłem się chować swoje emocje. Tak było łatwiej, tak myślałem.
Nie chciałem być ciężarem, więc milczałem.
Wiem, że coś się zmienia, ale nie wiem, jak to opisać. Jak to powiedzieć, gdy samemu się nie rozumie?
Boję się, że jeśli poproszę o pomoc, będę postrzegana jako słaba.
Rano uśmiech, wieczorem pustka.
Wszyscy myślą, że sobie radzę.
Codziennie zakładam maskę.
To nie jest życie. To przetrwanie.
Czuję się, jakbym była niewidoczna.
Oni nie wiedzą, co czuję.
Nikt nie pyta, jak się czuję.
Byłem otoczony ludźmi, ale nigdy nie czułem się bardziej samotny.
Wszyscy myśleli, że mam wszystko pod kontrolą.
Patrzyłam w lustro i nie poznawałam siebie.
Oni widzieli uśmiech, ja czułem pustkę.
Nie spałem, nie jadłem, nie czułem.
Każdego dnia gram kogoś, kim nie jestem.
Udaję, że wszystko jest w porządku.
Ale w środku
Przyznałam, że nie jest mi łatwo.
Przestałam udawać.
W końcu przyznałam, że nie daję rady.
Zrozumiałam, że nie muszę być silna cały czas.
Zdecydowałam się mówić, co czuję.
Powiedziałam, że potrzebuję wsparcia.
Nikt nie ocenił mnie za to, że poprosiłam o pomoc.
Powiedziałam, że potrzebuję wsparcia.
Ale w końcu odważyłam się powiedzieć.
W końcu znalazłem w sobie odwagę, by powiedzieć prawdę.
Prośba o pomoc to siła, nie słabość.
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 Prośba o pomoc to siła, nie słabość.